Wracamy do tematu Jaskółeczki, spektaklu, który miał wielką szansę wypromowania się na warszawskich spotkaniach teatralnych. Sprawą zajęła się radna Adriana Machowiak. Od kilku miesięcy tym, co dzieje się w Teatrze Miejskim pod dyrekcją Błażeja Baraniaka, zajmowała się tylko nasza redakcja. Nie interesowało to organu prowadzącego, czyli prezydenta Leszna, nie interesowało to Komisji Kultury ani Sejmiku Województwa Wielkopolskiego. A szkoda, bo teatr finansowany jest z publicznych pieniędzy. Teraz to się może zmienić. Sprawa dotyczy spektaklu Jaskółeczka w reżyserii Karola Wróblewskiego, która miała szansę być wystawiona na warszawskim festiwalu teatralnym. Mogła, gdyby dyrektor Baraniak udostępnił nagrania ze spektaklu. Już o tym informowaliśmy. Nie zrobił tego, a przyczyny tłumaczył w dość specyficzny sposób. Taki, że wywołało to reakcję prawnik Karola Wróblewskiego, reżysera spektaklu. Teraz sprawa stanęła także na sesji Rady Miejskiej Leszna, a zajęła się nią radna Koalicji Obywatelskiej Adriana Machowiak.
Szanowni Państwo, chciałabym poruszyć sprawę Teatru Miejskiego. W dniu 18 lutego otrzymaliśmy na nasze skrzynki mailowe list od pana Karola Wróblewskiego z prośbą o wyjaśnienie powodów nieudostępnienia przez teatr zapisu wideotechnicznego spektaklu Jaskółeczka, o który zwróciła się pani Justyna Czarnota, na który nikt z nas nie odpowiedział, odpowiedział tylko pan przewodniczący Sejmiku Wojewódzkiego. W dniu 26 lutego pan dyrektor odpowiedział na list, mamy również go w swoich skrzynkach i brzmi mniej więcej tak. Teatr Miejski w Lesznie w żaden oficjalny czy nawet nieoficjalny sposób nie został poinformowany o możliwości zaproszenia naszego przedstawienia do warszawskich spotkań teatralnych. Nikt z organizatorów warszawskich spotkań teatralnych nie zwrócił się do Teatru Miejskiego w Lesznie o żadne materiały dotyczące czegokolwiek naszego spektaklu. Pan Karol Wróblewski, reżyser przedstawienia Jaskółeczka, nie poinformował mnie w żaden sposób o rozmowach z przedstawicielami WST. Więc ja sprawdziłam, kim jest, rzecz jasna nie wiedziałam, kim jest pani Justyna Czarnota. Znalazłam to bardzo szybko w sieci i okazało się, że jest kuratorem 39. Festiwalu Warszawskich Spektakli Teatralnych. Programów małych, czyli tak zwanych teatrów lalkowych, teatrów dramatycznych, które właśnie docierają do dzieci, młodzieży, a takim spektaklem była Jaskółeczka. Pan dyrektor powinien z racji pełnionej funkcji raczej wiedzieć, kim jest owa adresatka maila. Czy nie uważacie Państwo, że pan dyrektor wprowadził nas w błąd, twierdząc, że nikt z organizatorów warszawskich spektakli teatralnych nie zwrócił się do teatru o materiały, które nie mogą zobaczyć obserwatorzy, ponieważ Jaskółeczka nie jest grana, dlatego zwrócono się o te materiały techniczne? Będąc w Warszawie przy okazji innych wydarzeń, spotkałam się z panem Karolem, który potwierdził, że nie prowadził rozmów żadnych z przedstawicielami warszawskich spotkań teatralnych. Sam był zaskoczony jako reżyser tego spektaklu, że jest zainteresowanie tym spektaklem, że tak powiem jeszcze raz. I w konsekwencji nie mógł informować pana Baraniaka o rozmowach. Na to odezwał się już adwokat, macie to Państwo również w swoich mailach i ponownie został wysłany list wyjaśniający. Korespondencję pani kurator z panem Baraniakiem widziałam na własne oczy. Krótko, czym są w ogóle warszawskie spotkania teatralne? Jest to największa impreza teatralna, która odbywa się w Polsce, na której grane są najlepsze spektakle. Być może straciliśmy szansę, bo nie było powiedziane, że mamy zaproszenie, ale mieliśmy szansę na duże wyróżnienie, promocję, poprawiając prestiż teatru, poszerzenie kontaktów z osobami z światem teatralnym. Być może straciliśmy jako Leszno na ogólnopolskiej promocji i nie tylko ogólnopolskiej, nie tylko w żużlu, również byśmy byliśmy, głośno było o nas w teatrze, teraz już trochę ucichło. Ale to są nasze pieniądze, to nie są nasze pieniądze, to są pieniądze publiczne, za które my odpowiadamy. I każdy, uważam, taki mail sygnalizujący, że coś może być na korzyść naszego miasta, powinien być w pełni wykorzystany. I w pełni powinno się zrobić wszystko, ażeby zrobić najlepszą promocję dla Leszna. Ja proszę o zajęcie się tą sprawą pana przewodniczącego Komisji Edukacji i Kultury Sportu.
Zaniechania wokół Teatru Miejskiego w Lesznie, na który z budżetu, a więc naszych wspólnych pieniędzy, wydawanych jest 1 400 000 rocznie, budzą wiele emocji. Te zdjęcia rozmowy księgowego Teatru Miejskiego w Lesznie Bartosza Mycki z radną Adrianą Machowiak wiele mówią. Teraz ruch po stronie Komisji Kultury, której przewodniczy Krystian Maćkowiak. Ta w poprzedniej kadencji pod kierunkiem Sławomira Mocka nawet po naszych materiałach nie uznała sprawy tego, co dzieje się za kulisami teatru, za ważną. Ciekawe, czy stanowisko zajmą władze Leszna.